Raport P Z P N dotyczący organizacji bezpieczeństwa meczów piłki nożnej na sezon dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście mówi jasno. Miedź Legnica jest na szczycie listy klubów pierwszoligowych. Nie koniec na tym. Najlepszym kierownikiem bezpieczeństwa jest Wiesław Jurkowski, czuwający nad organizacją meczów legnickiego klubu.
Udowadniamy wszystkim, że Legnicki Stadion jest stadionem bezpiecznym, prawda, i bardzo przyjaznym dla ludzi. Tu praktycznie nie notujemy żadnych negatywnych zachowań.
Pod uwagę do ostatecznej oceny branych jest siedemnaście kategorii. Organizacja każdego meczu to spełnienie ważnych warunków obowiązujących przy imprezach masowych.
Musimy uzyskać pozytywne opinie czterech podstawowych instytucji, czyli Policja, Straż Pożarna, Pogotowie Ratunkowe i Sanepid. Bez tych opinii urząd nie jest oczywiście w stanie wydać nam zgody na przeprowadzenie imprezy masowej. Tu jeszcze dodatkowym elementem jest to, że część imprez jest kwalifikowanych jako tak zwane imprezy o podwyższonym ryzyku dla bezpieczeństwa, co no, to się przekłada na oczywiście jakość tego zabezpieczenia, ponieważ no, ocena, ta analiza ryzyka, jaka wtedy występuje, no jest no, dużo wyższa niż w, me- w meczach, które są zwykłymi imprezami masowymi.
Ze względu na uwarunkowania budowlane stadionu klub nie może spełnić niektórych wymagań, choćby tych związanych z parkingami zewnętrznymi. W tych kategoriach jak na razie Miedź Legnica nie może rywalizować z innymi pierwszoligowymi obiektami.